Aby prezentować te terminy taksonomii w menu, potrzebujemy stworzyć nowe menu. W dziale budowa witryny, menu, dodaj menu. Nazwijmy je N B A, tytuł wpisy N B A. Ok, i nie dodajemy tutaj żadnych elementów, tylko przechodzimy do strony z naszym słownikiem, zarządzanie zawartością, kategorie. Edytujemy nasz słownik i w zakładce taksonomii menu jako menu ustawiamy wpisy N B A. Zachowujemy. <clears throat> I teraz w zakładce budowa witryny, bloki, odnajdujemy nasze menu wpisy N B A, umieszczamy w jakimś regionie, na przykład w lewej kolumnie bocznej. Pach. Jak widać, menu ładnie się dodało. Menu N B A i wpis w nim zawarte. Wchodząc, mamy wpisy dotyczące danego terminu. Sposób wyświetlania tego menu możecie dostosować sami w zakładce Zarządzanie zawartością, kategorie, edytuj słownik, taksonomii menu. Eksperymentujcie, nic tutaj zepsuć nie idzie. Ok, teraz pokażę Wam, jak zrobić tak zwaną chmurę tagów za pomocą modułu tagadelic, który zainstalowaliśmy na samym początku.
<clears throat> Moduł tagadelic nie wymaga specjalnej konfiguracji. Moduł ten dodaje automatycznie bloki do każdego utworzonego przez nas słownika w dziale kategorii. Przechodzimy do budowa witryny, bloki i blok, nazwa bloku zaczyna się zawsze tagi w nazwa słownika, czyli tagi w N B A to jest blok odpowiadający naszym wpisom. Zobaczmy, jak wygląda konfiguracja bloku. Możemy określić, ile tagów ma się wyświetlać, powiedzmy pięćdziesiąt, i umieścić ten blok w jakimś regionie, powiedzmy w zawartości. Jak widać, blok się dodał i wpisy, których jest więcej, automatycznie mają większą czcionkę. Tą czcionkę prawdopodobnie idzie regulować, jaki ona ma mieć przyrost. Zaraz zobaczymy, gdzie to jest. Konfiguracja wedle modułów. Jak nie wiecie jakiegoś konfiguracji jakiegoś modułu znaleźć, to zawsze wchodzicie konfiguracja witryny wedle modułów i znajdujecie nazwę tego modułu. O, to jest tagadelic. Konfiguracja modułu tagadelic. <clears throat> Możecie określić porządek sortowania, czyli dajmy losowo, liczba tagów na stronie, no zmienię tak jak było tam, czyli pięćdziesiąt. Liczba poziomów, czyli liczba poziomów pomiędzy najmniej i najbardziej popularnymi tagami. I one są właśnie rozróżniane tym, rozróżniane wielkością czcionki. Może być sześć poziomów, no ja zrobię pięć. No i okej, tyle by było na temat kategoryzowania treści. Dzięki, pozdrawiam.